Obstawiłem 1000 zakładów, żeby znaleźć sekret analizy, który sprawił, że moja skuteczność zwiększyła się aż o 7%. Witajcie na moim kanale. Obstawianie zakładów to mega frajda, ale większość typerów przegrywa. Czynników jest wiele, ale jednym z nich jest analiza i dzisiaj się na tym skupimy. Po przeanalizowaniu 1000 zakładów odkryłem sekret, który zwiększył moją skuteczność aż o 7%. Każdy typer wie, że analiza jest kluczem do sukcesu, ale problem? Większość z nas spędza na nie tylko od 5 do 15 minut, sprawdzając head to head czy ostatnie mecze. To jest o wiele za mało. Jeżeli oglądałeś mój filmik ostatni o analizie, wiesz, że na wynik meczu wpływa masa czynników. A jeżeli go nie oglądałeś, to obejrzyj go od razu po tym wideo i będzie on w pierwszej linijce opisu. Ale zanim powiem wam sekret, który odkryłem podczas analizowania, to najpierw podstawy. Oczywiście, żeby dobrze przeanalizować mecz, potrzebujemy znać kontekst meczu, o co walczą drużyny, mistrzostwo, utrzymanie, a może sparing. To, jaki jest kontekst meczu, ma naprawdę duży wpływ. Wydaje się wam, że w każdym meczu drużyna się postara, ale odpowiedź jest totalnie inna, dlatego że jeżeli drużynie nie zmieni nic, załóżmy, że pierwszej, nie zmieni nic totalnie, jak przegrają ten mecz albo zremisują go, to naprawdę nie będą się starać. Tak samo jak w mistrzostwach. Nie każdej drużynie zależy na mistrzostwie. Oczywiście wiadomo, też są drużyny, którym zależy na mistrzostwie, ale to jest kolejna sprawa, tak? A na sparingach nie będzie tak samo tak agresywnie, więc możemy grać undery kartek. To wszystko ma znaczenie. Kolejną sprawą będzie składy i absencje. Kto gra, a kto jest kontuzjowany lub zawieszony. Brak gwiazdy może zmienić wszystko. Przed meczem zawsze czekajcie na składy. Bez wiedzy, jakie składy będą, nasz wynik może się popsuć. Jeżeli najlepszy środkowy obrońca, załóżmy, że drużyny gości, nie będzie mógł grać, ma kontuzję. Tak samo z napastnikami. Jeżeli będzie napastnik i sytuacja będzie taka, że napastnik dostanie kontuzji lub zostanie zawieszony, to zrozum, że gole będą mniejsze. Nie będzie takiego już potężnie gole. Słuchajcie, kolejną sprawą będzie forma drużyn. Statystyki ostatnich 5 meczy, bramki, posiadanie piłki, skuteczność. To wszystko ma znaczenie. O tym potrzebujecie wiedzieć, bo to jest naprawdę podstawa podstaw, żebyś wiedział o tym, jaki będzie wynik meczu. Jeżeli drużyna ma słabą formę, no to niestety, może nie zagrać najlepszego meczu i po prostu może się łatwo stoczyć i łatwo przegrać ten mecz. A więc trzeba znać formę drużyn, bo jest to naprawdę i kolejny bardzo, kolejny bardzo ważny czynnik. Kolejnym czynnikiem, który jest tak samo ważny, będzie miejsce spotkania. Gospodarze czy na wyjeździe. Statystycznie wygląda na to, że gospodarze wygrywają częściej.
Czemu tak jest? No bo kibice za ich plecami kibicują im i nie chcą zawieść właśnie kibiców. Oczywiście, no wiadomo, że będzie jakaś drużyna topowa i będzie jakaś drużyna o wiele, wiele, wiele słabsza. To może nie będzie w wyniku magicznie, że drużyna słabsza wygra, ale prawda, drużyna będzie słabsza, będzie się starać jeszcze bardziej jak może. I ogólnie gospodarze zawsze się bardziej starają. Kolejnym czynnikiem będzie podróże zawodników. Zrozumcie, jeżeli zawodnik z, powiedzmy, że Grecji będzie grał w Norwegii, będzie mu o wiele, o wiele ciężej. Długie loty sprawi, że ich zmęczenie będzie większe. Może będzie ciężej się skupić, zwłaszcza w jakichś pucharach. I zrozumcie to, że nawet w tenisie tak działa to, że jeżeli zawodnik będzie jechał, miał długą podróż, załóżmy, że z jakiejś powiedzmy, że Ameryki do nawet załóżmy, że Hamburgu, do Niemiec, to może mu być słabiej, bo po prostu jest to męczące dla mózgu. Musicie wczuć się zawodnika i poczuć się, jakbyście to wy wygrali. To jest bardzo ważna rzecz. I ostatnim czynnikiem, o którym powiem na razie, tylko tak na szybko, będzie taktyka i styl gry. Czy drużyna gra ofensywnie, czy obronnie, to jest absolutne minimum, aby wasz yield stał się pozytywny. Bez tego po prostu obstawiacie w ciemno. I jeszcze kolejną sprawą, zanim powiem wam ten sekret, będą strony, z których zbierać dane. Pierwszą, podstawową, najlepszą stroną jest FlashScore. Możesz sprawdzić wszystkie dane, dosłownie wszystkie. I to jest po prostu według mnie najlepsza strona, dlatego że masz tam wszystko pod ręką, jest wszystko wygodnie, nawet masz tam wiadomości. Kolejną stroną jest Twitter. Zawsze, jak coś na przykład by się stało komuś, jakiemuś zawodnikowi lub trener by się powiedzmy, że coś pokłócił, żeby wstawił, zawsze na Twitterze będzie. I ostatnią stroną, którą mogę polecić, to jest livescores.com. Była kiedyś ona mega dobrą stroną, ale jak przestałem analizować fizycznie, przestałem analizować własnoręcznie, tylko zacząłem analizować z AI, już tak bardzo nie używam. Ale naprawdę, gdybym miał typować od nowa własnoręcznie, to użyłbym tych pierwszych dwóch, czyli że FlashScore i Twitter. I to naprawdę nam starczy. No dobra, jeżeli mamy już za sobą, przejdźmy do sedna. Jaki jest ten sekret, który dał mi tą skuteczność? Proste, ale potężne. Śledzenie najnowszych wiadomości od samych klubów. Jak to działa? Co to zmienia w ogóle? Jak to mam rozumieć? Podam wam przykład i może wy to zrozumiecie poprzez przykład. Załóżmy, że mamy Manchester United. Gra z jakąś inną drużyną z Premier League. Może być Liverpool, może być Newcastle, cokolwiek. Zobaczyłem posta na właśnie Twitterze 15 minut przed spotkaniem od Manchesteru, że ich strzelec jest chory i nie zagra. Kursy jeszcze się nie zmieniły, bo bookmacher jeszcze o tym nie wiedział, więc postawiłem na remis i wygrałem, bo Manchester gra bez lidera słabiej. Okej, ale czy tylko działa to remisowo? Oczywiście, że nie. Gole, mówiłem wam, składy jak się zmienią w szybkiej właśnie przed meczem, kurs się jeszcze nie zaktualizują, mogą zmienić wszystko.
Kluczowe informacje, jak kontuzje czy zmiany w składzie, najpierw pojawią się na oficjalnych kontach klubu X lub na ich stronach, a nie na bukmacherze. Ale więc jak to wdrożyć do swojego życia? Po pierwsze, śledź X, śledź Twittera, subskrybuj konta klubów, lig, organizacji, Ekstraklasy, ATP, WTA. Obserwuj to i śledź ich. Sprawdzaj strony klubów, szukaj komunikatorów prasowych i oświadczeń trenerów. Ustaw powiadomienia oczywiście i używaj Flashscore, bo on integruje statystyki i newsy w jednym miejscu. Teraz sprawa do Ciebie. Nie masz czasu na godziny analizowania meczów, a chcesz typować jak profesjonalista, ale nie wiesz, od czego zacząć? Jeżeli to jest Twoja sytuacja, to jesteś w idealnym miejscu. 2 miesiące temu stworzyłem mentoring, w którym głównym tematem jest AI w typowaniu zakładów. Dzięki sztucznej inteligencji i moim strategiom moi kursanci mają skuteczność nawet do 80% z samego AI. Ale co czekacie jeszcze w mentoringu poza tym wszystkim fajnymi rzeczami? Między innymi będą strategie live betting, czyli że nauczę Cię, jak ja osobiście zarobiłem 7000 w przeciągu 3 dni, typując live, wykorzystując zmiany kursów w meczu. Jeżeli jesteś zainteresowany nauką, napisz AI na mojego Telegrama, a powiem Ci, jak zacząć. Obstawiaj z głową i dołącz do rewolucji w typowaniu. Pamiętajcie, bukmacherka to nie jest łatwy sposób na życie. Badania pokazują, że 97% graczy przegrywa. Więc abyś Ty znalazł się w tym 3%, oglądaj moje filmy i bierz je do siebie. Cześć!